Cześć, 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 z tej strony Marcel Mikicki z kanału Mikromikusty, czyli ja dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars z...
Arturem.
Dawno go na tym kanale nie było, dosłownie ile? O kurde, to nawet nie od wakacji, z 4 miesiące, co nie? Te rzutki były ostatnio.
No.
No, rzutki, no to właśnie jakieś...
Nie, były opowiadania.
A, no jeszcze z Martą, no to z 3 miesiące temu 2, dobra, a dzisiaj sobie gramy w Brawla. Nie wiem ile rundek, Artur też nie, no pewnie jest jakieś 5, 4 rundek i...
Zaczynamy.
W ogóle jestem u babci, akurat fajnie, że się spotkaliśmy. O, czekajcie, bo ktoś mnie zaprosił do Facebooku.
Rosa ma wszystkie. Oj, z Frankiem jest jeszcze i ma 7. Uważaj, on jest na środku. O kurna.
No kurde!
No mówiłem.
Bez kitu ja myślałem, że tylko Frank i Rosa idą od tej samej strony, a nie od dwóch innych.
O kurna!
<laughs> Żeś rzucił.
Oni mnie na mnie wezmą. Nie, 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 nie. O nie! <laughs> Nie masz szans, nie masz szans. Nie masz szans, nie masz szans. Nie masz szans. Kurde. Wzięli cię z kampo.
Mhm.
Z krzaków cię wzięli.
Dasz? <laughs> Ile by się tego objemy przez obiad? Aaaa! <laughs> Tylko że jakby było otwarte jeszcze. Ty idź po tego, ja idę po tamtego. Wakacje na pewno będą jakieś rzutki czy coś.
Mhm.
W ferie może będzie odcinek, co nie? W ogóle, a na ile w ogóle wy przyjedziecie w ferie?
Mhm, no, no. Nie wiem. Pewnie na weekend.
Coś takiego, może teraz nie do niedzieli, tylko do poniedziałku. Fajnie by było.
O kurde.
O kurde, gdzie ty zginąłeś? Dobra, nie idę tam, bo...
Kampy. Skampili się i mnie.
Dobra, jest Artur. Masz misję na Broku?
Mhm. Wygrać ileś tam razy.
Mhm. W ogóle Artur ma już każdy poziom wbity, ja mam 25, bo w tej edycji no nawet widzieliście, że nie ma odcinków prawie.
Kurna! No, duo, duo. O kurna.
O kurde! Muszę to zabić.
Nie, nie idź, ona cię weźmie. Nie, nie idź, uciekaj, uciekaj.
O kurde! A!
No, nie ma szans.
Ale drugie miejsce. Mamy wygraną.
Napoje ekipy wypite.
Mhm.
<laughs> A wbijajcie na mojego TikToka. <laughs> I ogólnie nie ma Marty, ale no to po prostu. Ma zaległe jakieś tam klasówki ogólnie. Artur nie ma, więc akurat mógł przyjechać, ja też nie mam niczego.
O kurde, jestem na środku, oni mnie zabiją. A zabiją mnie!
Jakby...
Kurde!
Kurde! <laughs> Zabili? Znaczy zabijają?
Nie jeszcze?
O kurde, Shelly! Shelly kampiła! O, zabiłem ją ze 100 HP! A, i tak mnie zabił. Nie, nie, nie idź tam, nie idź tam, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź.
Kurde, nie wiedziałem, że tam jest baz.
Rozegraj 5 meczów w drużynie, dobra?
Muszę jeszcze dwa razy wygrać i mam zrobioną misję na roku.
Na koniec jeszcze robimy te wszystkie... Otwieram te wszystkie skrzynki, które u mnie są. Kurde no! Pen jeszcze! O kurde, a tam jeszcze jest! Aaaa! Zginąłem, uciekaj. Uciekaj. Uciekaj! 3, 2, 1!
<laughs> Idealnie!
Uuuu!
Po tobie, po tobie. <laughs>
Nie.
Żyjemy, żyjemy, ledwo.
Ale dużo power cube'ów mamy.
Ale najgorzej jest to, że zepsuli ten dobita.
No.
Dobra.
Zabiję.
Nie, on ma 8, idź, idź, idziesz. Weź połóż se gdzieś i jak będziesz mieć kryzysowe sytuacje, to tu postaw.
Mhm. Ale to mogą zniszczyć. Fuck, już zniszczyli.
Dobra, zniszczyłem Penny. I teraz jeszcze Poko trzeba. O. Dobra, Penny.
No. Shelly, Rosa, może Nita, kto poko ośmiobita.
O kurde, musisz, musisz, musisz.
Fuck. Ale dobra, mam 8 perki. Ubuwać! Dobra.
Tu ledwo.
Dobra, zrobiłem misję.
Jeszcze raz wygrać i...
Zrobiłem misję za 100. Jeszcze raz musisz wygrać?
Mhm.
Ja muszę jeszcze...
Masz jeszcze.
Czekaj, bo nie umiem matematyki. Poczekaj, o dobra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5 razy. Teraz gram jeszcze z 5 rundek, żeby wygrać oczywiście. Mogę jeszcze?
Mhm.
Okej.
Daj na środek.
No. <laughs>
Nikt chyba nie poszedł.
O nie, Penny z Marsa. O kurde.
Uciekam, uciekam. Masz jeden.
No kurde, Penny jest obok mnie. Do mnie idzie Brock. Razem z Penny. Też mają tyle samo. A nie, oni mają mniej power cubesów.
Uuu, kurde! Zaraz umrę, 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 umrę. O, tu jesteś. Weź, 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 weź. O Jezu. Dobra, bierz power cube tamte jeszcze.
Poczekam na ciebie.
Dobra, bierz.
Mm.
Nagle Shelly z ultem.
<laughs> Gejla mam obok ciebie? Zabiłem?
Dobra, po nim. Po szkiełku. Tu muszą być gdzieś. Gdzie oni? Na dole ich nie ma. Dobra.
<coughs> Nie ma chyba. Tutaj są.
O no, widzę, widzę. Dobra, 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 nie rozbiję. Dobra, musimy to wygrać. Masz 16 power cube'ów. Jak przegrasz, to jesteś nobem najgorszym.
No ale oni są mocni. <laughs> Ale oni są mocni, szczerze przyznam. Idźcie stąd.
O kurna, ona ma 6!
No właśnie! I to jeszcze Penny jest.
O kurna, przegrasz, przegrasz, to przegrasz. Przegrasz, przegrasz.
Jak? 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 Ale drugie miejsce jest git. Kolejny beatboxik.
Dobra. Kolejny dzień mnie budzi, mnie również, cześć. Coś tu cuchnie, wiesz co? Na 1-0. Siwy Romeo.
Dobra, wezmę Dynamike'a. I gramy.
Ty Dynamike'a masz na 20 rance?
23 chyba.
Tak? Ja Dynamike'a mam na 16 czy 17. Ja nie umiem grać Dynamike'iem. Ja nie umiem grać właśnie zadymiarzami te... O kurde! A!
O, ale nas wzięli.
Ja nie umiem grać zadymiarzami takimi Dynamike, Barley, nie, czy no.
Squid Game.
<laughs> Kolejny dzień mnie budzi, mnie również, cześć, lepiej cuchnie, wiesz co? No 1-0. A co ja powiedziałem w rozmowie, że powiedziałeś do mnie 1-0? Co ja wtedy powiedziałem?
Nie wiem.
Właśnie myślałem tak, że powiesz pewnie 1-0 i powiedziałeś. I tak zastanawiam się cały czas, co to było. A! Ult! Dobrze, nie wykorzystał ulta. A! A! No kurde! Ile tutaj jest zadymiarzy? Idź stąd, Dynamike, Dynamike. Zabili cię? Nie, dobra. A, ratunku, ratunku, ratunku. 355 HP.
Uważaj, to jest gdzieś strzeli z ultem.
A, kurde. Uciekaj gdziekolwiek, gdzieś do krzaków, gdzie nie ma nikogo. O której wy to godzinie oglądacie? Napiszcie w komentarzu.
O której chcecie obiadek?
Dobra, już nieważne, widzowie. Wróciłem przez chwilę. Mnie nie było. Dobra. Da, Shelly z ultem pokonałem ją.
Aaaa!
A, ciupam. Dobra, nieważne.
O kurna, Dynamike.
A!
O kurna, zabij mnie. Po tobie, po tobie, po tobie. Po tobie, nie masz szans. Aj, trzecie miejsce.
Dobra, gramy dalej. Ile minut? Już 12, zaraz skończymy za jakieś 8 minut najwyżej.
El Primo.
Is here. W ogóle ja już z Arturem prawie nie gram w Brawla, ale akurat stwierdziliśmy, że nagramy odcinek i...
O kurde. Już mam prawie ulta.
Dobra, teraz już będę miał na dwa strzały te skrzyneczki. 3 na 3. A, uciekaj, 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 uciekaj.
Weź go, weź go, weź go.
Idę, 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 idę.
Kurna, zabił mnie.
Idę, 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 kurde, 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 kurde.
Dobra, nie zabiję, nie dasz rady, nie dasz rady, nie dasz rady.
Dobra.
Perfekcyjny noob. No wracaj! Na środek. Na środek, to nie. O kurde.
A, Leona, zabijam, zabijam, zabijam Leona. A, nie. Nie wychodź. O kurde. Skacz. Dobrze. O kurde.
<laughs> Na powietrzu. Mieliśmy jeszcze raz 12 perków na 1.
No.
Co to miało być?
Dobra, jeszcze mi zostały 5, 6, 7, 8, 3 gierki, żeby zrobić.
A coś masz w karnecie?
Ja, no dwie. Później otworzysz na koniec.
A ty kupiłeś karnet?
Nie, w tym sezonie nie.
O ile masz go malutko. <laughs> Nie kupiłem.
Tak?
Mhm.
I co? Ile się za tym jeszcze drepnęło, oprócz wiesz tego, co zdobyłeś?
Nie pytaj.
Zero?
O kurna, ale kamper. Nie idź na środek, tam jest Jackie z Star Powerem. Łatka.
W ogóle wiesz, Artur, że 7 listopada miała 3 lata, odkąd jestem na YouTubie? Ja zapamiętałam tą datę, bo się pytałem mamy na odcinku. Mama, który dzisiaj jest? 7 listopada. 7 listopada, a to był mój pierwszy odcinek. <laughs> No chodź tutaj, Gale. W ogóle jak mówisz na Gale'a? Normalnie Gale?
Gale.
Ja nieraz Gale. Chodź tutaj. O kurde, zrespawnił się. I zabił mnie, dobra.
O kurna.
Za mocni byli.
Mhm. 9 power cube'ów.
W ogóle.
Ja mam 2 big boxy na razie. Jakbym jeszcze wygrał chyba 3 razy, to bym miał 3 czwarte. Dawaj na środek od razu.
Dobra, szybko. No czemu każdy idzie na środek? Zabiłem, albo on mnie zabił, albo... A! Tak, zabił mnie.
Kurna, tak blisko do zabicia.
<clears throat>
O, dobra, zabiję, zabiję. Niech tylko przyjdzie, niech przyjdzie.
O kurna, wszyscy na mnie. Kurna, zawsze kiedy chcę pójść na nich, to ona strzela.
I believe I can fly.
Koniec. Dobra, koniec.
A, i po mnie.
Ura!
O nie, to jeszcze jest El Primo. O kurczę, ale zrobiłeś to. A ja nie dasz rady. O, Artur, co ty zrobiłeś? O.
Dobra, uciekam, uciekam.
Uciekaj ultem nawet. Ultem, tak, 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 no. O kurczę, dobra.
Dobra, nie miałem szans. Ale wtedy. Nie no.
Dobra, zrobiłem misję za 250.
Ja za 500 muszę jeszcze 3 razy wygrać. Dobra, bierzemy Rose. To jest sprawdzony zawodnik. <laughs> O, a ty nie ma? Że się nie odzywa? No i na śpi. A to śpioch.
Że się nie odzywa? <laughs> Psy się odzywają. Ja bym chciał, żeby...
O kurna!
O kurde! A, no Mortis, dobrze.
Uważaj, tam jest ten Edgar.
Idę na maksa. Albo dobra, jednak nie. A, kurde, dobra, uciekaj. Uciekaj, uciekaj, nie, nie idź na nią.
Nie wiem, uciekam. O kurna, po mnie, po mnie. Kiedy Brawl Stars tak wkurza. O, nowe wyzwanie.
No.
Nagroda.
Taki duży, taki mały może świętym być.
Boże święty być.
Taki duży, taki mały może świętym być. Taki ja, taki.
Dobra, chodź ja idę na środek.
W ogóle ja najlepsze oceny mam i z religii, bo my na religii mamy mega proste. Na historii jest najgorzej u mnie i na przyrodzie. A ty, Artur, co masz najgorzej?
Fizyka. 6 pucharów.
I niemiecki pewnie.
Niemiecki najgorszy. Dobra, po tym.
Dobra, dobra, zabiję. O kurczę! Teddy. Dobra.
Co tam jeszcze jest?
Stu. Oleż, skurczybyk.
11 power cube'ów, 12 w sumie, bo już mam jednego następnego. Kuliki takati, kuliki takata, kuliki takati, kuliki takata.
Nie ma nigdzie nikogo. Sejmeniku, Sejmeniku. Kolejny power cube.
O, tutaj są.
Gdzie?
Tutaj.
Idę do siebie. Szkoda, że nie można się tepać.
O kurde, o kurde.
Wiem, że cię zabiłem.
Dobra, zabiłem i drugiego zabiłem. O, widzę cię tam na emotce. W sensie na jakiej emotce. Dobra, win. Jeszcze dwie rundy i robimy to.
Opening. A ja akurat jak teraz dwa razy wygramy, to mam trzeciego beatboxa.
O, to otwieram też na Artura. W sensie Artur też otwiera i powiem wam, czy coś wyleciało.
Dobra, dawaj na środek, od razu, od razu.
Ten odcinek będzie trwał... Dobra, nieważne ile. 25 minut pewnie. Jeżeli nie wygramy teraz. Aaaa!
Zabijesz go, zabijesz, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobre. O, dobra, bierzemy.
Sorry, że tak smarkam, ale mam trochę katar.
O kurde, o kurde.
O kurde, Brock. Uciekaj, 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 uciekaj. O, ależ miał zrobione.
Kurna. Ale to jest perfidny haker. Dawaj zagram jeszcze dwie rundy, żeby miał tego beatboxa.
No i tak musimy zagrać dwie rundy wygrać.
Dawaj od razu na środek, nie opłaca się.
Mhm. W sumie bardziej się opłaca tam, bo te niby mamy i te wszystkie perki, ale możemy zginąć szybko. No właśnie. Dzięki takiej Shelly na przykład. Aha.
Jak?
No nie możemy iść na środek, bo to jest za...
To ty idź tam, a ja pójdę na środek.
Dobra.
Może coś mi się uda. <laughs>
W życiu. Pamiętasz, znowu w życiu ci nie wyszło, jak śpiewaliśmy, jak graliśmy w kosza. To były Pechowice, czy co? Jak się nazywało to w kosza?
Porażkowica.
Porażkowice. Chodź tutaj. O kurczę.
Mam coś. Mam cały środek.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Mam cały środek, jak coś.
Tak?
Mhm.
A tutaj mam.
Dobra, pani. Cały środek, cały jest w krzakach.
Zaraz też bipę załatwię, chyba. O kurna! O kurde! Dawaj, dawaj, dawaj. Trzy, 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 po tobie, po tobie, po tobie.
A. I dawaj, teraz ty ich dojeżdżasz.
Dobra, po niej.
Nie idź do niego. Zobacz, gdzie jest.
Tam na dół poszedł. Uuu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. O kurde, odrodził się kto to.
Gale.
O, Jackie, Jackie. Dobra, masz jednego power cube'a.
0.
Nie, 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 nie.
A!
Kurna, weź power cube, power cube. Dobra, nie. Tepaj się, tepaj, tepaj, dobra.
Wiem.
O Jezusie.
No.
Jeszcze cztery drużyny, Jezu, z nami.
I 3.
Trzy. Zabili. Piperkę. O nie, zabili ci. Wieżyczkę. Kto jest na środku? Ty nie idź lepiej.
Idę. <gasps>
Nie, nie.
Idź gdziekolwiek, żeby się schować.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
A była Lucky Hadji.
Dobra.
Nie idź po te parki. Stój, stój tutaj, stój tutaj, no. Dobra.
Kurna, no nie mogę. Zabiła mnie strefa. Dobra, niech oni się nawalają, nawalajcie się. Jest!
Zabijcie się dobrze.
Jest!
Jeszcze spróbuję to wygrać.
Moje. Spróbuję. Ciuch, ciuch, ciuch.
23 minuty. 4.
O Jezu. Za pół godziny gramy już. Dobra, dawaj szybko, szybko.
Robimy. Musimy to wygrać.
Teraz jak tego nie wygramy, to lipka, lipka.
No.
Cholipka.
Albo jeszcze dwóch, jak nie wygram, to to będzie 30 minut trwało już.
O. O, mała na jesteś.
Kurde. Dobra, za 20 minut obiad.
Za 20 minut?
No. No znaczy 16 czy 17.
No, dobra. O kurde, o kurde, o kurde. Oni tu idą, chcą iść.
A nie, za 32, dwie, no.
Kurna, wszystko ma ta. O, zabiję, zabiję. Dobra, jedna drużyna po jednej drużynie. Kurna, jak on mnie dziabi.
A! A! Dobra.
Dobra, nie uciekaj, tam jest Mortis, tam jest Mortis, Mortis, Mortis.
<laughs> O Jezu, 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 Jezu.
Uciekaj, Mortis, Mortis, Mortis. Uciekaj, uciekaj, ja mam ulta, jak coś, to się udratuję. Nienawidzisz, jak ci telefon ściemnia ekran?
Mhm.
To jest takie wkurzające.
Ty idź od jednej strony, ja od drugiej idę. Zobaczyć, czy nikogo nie ma w krzakach.
Cześć. Ojej.
Ojej, Mortis, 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 Mortis.
Dobra, pani.
Dobra.
A, wygrana.
Nie, drze. O kurna. Dwa, dwa, dwa. Dobra, win.
Win, robimy, otwieramy, robimy opening.
Trzy big boxy.
Dobra. U mnie, ja pierwszy, dobra?
Mhm.
To u mnie tak. Mega skrzynka za punkty, mała skrzynka za punkty mocy. Druga mała skrzynka. Big box, szybko, bo już ten odcinek trwa zdecydowanie za długo. I ostatni big box, a i nic nie ma. Artur niestety nie zobaczycie, ale też ma big box, powiemy wam, co to robi. Nic, tylko monety, w drugim też jest tylko monety i w trzecim też jest tylko monety. <laughs> Dobra. <laughs> A czekaj, pokażę wam. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Także, no co, no już nie będziemy więcej grać, może później jeszcze nagramy drugi, co nie?
No.
Jakbyśmy nie mieli co robić, no <laughs> 26 minut. Dobra. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i siema.
<laughs>